Dziś chciałabym podzielić się z Tobą swoją historią przemiany, jaką sama przeszłam. Powiem Ci więcej o swoim doświadczeniu i podzielę się z Tobą punktami przełomowymi w moim życiu. Przeciwności. Urodziłam się w małej miejscowości na Opolszczyźnie w Głuchołazach. Nie było to dla mnie łatwe środowisko, które preferowało podążać za utartymi ścieżkami, zamiast wspierać indywidualność młodych ludzi. Ja jednak jako nastolatka zrozumiałam, że nie chcę przeżyć swojego życia pracując na etacie i powtarzać ścieżek, że najlepiej iść na osiem godzin do pracy, mieć rodzinę, pójść na studia. Moje przeciwności. Okresu dojrzewania też nie miałam najłatwiejszego, ponieważ od dwunastego roku życia zaczęłam mocno tyć. Musiałam codziennie wysłuchiwać od mojego otoczenia, że powinnam schudnąć. Właściwie ciągle słyszałam, że powinnam to i tamto, a w gruncie rzeczy próbowano na mnie wywrzeć presję robienia czegoś, co nie było ze mną zgodne. Ja bardzo pragnęłam schudnąć, ale nikt nie był w stanie mądrze pokierować mnie w tym procesie. Rodzice, rodzina, bliscy mieli swoje dość niezdrowe nawyki żywieniowe, które ja powielałam. Mimo więc dużych chęci byłam wyśmiewana przez rówieśników, więc możesz sobie wyobrazić, jakie to było bolesne dla młodej dziewczyny. Już od najmłodszych lat prowadziłam wewnętrzną walkę ze swoim ja i moim otoczeniem. Próby i poszukiwania. Kiedy skończyłam osiemnaście lat, wyjechałam do Niemiec w poszukiwaniu lepszego życia oraz nadziei, że spotkam ludzi, którzy będą mnie rozumieć i akceptować. Zaczęłam poszukiwać i zagłębiać się w wiedzę o rozwoju duchowym. Szperałam w książkach i szukałam w internecie informacji, które byłyby dla mnie wartościowe. Dostęp do tej wiedzy z biegiem czasu był coraz łatwiejszy. Pomimo tego, że życie pisało mi różne scenariusze, od tych cudownych chwil radości, po ekscytacji i po te pełne smutku i żalu. To fakt, że poznawałam siebie, było dla mnie uwalniające. Odkrywałam swój potencjał i nagle zaczęłam rozumieć, że mam wszystko w sobie, co jest mi potrzebne do samorealizacji i osiągnięcia swoich celów.
Punkty zwrotne. W dwa tysiące piętnastym roku poszłam na operację zmniejszenia żołądka. Wierzyłam, że będzie to moment uwalniający dla mnie samej. Efektem operacji było to, że schudłam pięćdziesiąt kilogramów. Jednak po około czternastu miesiącach po operacji waga zaczęła znowu szybko rosnąć. Gdy doszłam do momentu krytycznego, zrozumiałam, że lekarz skalpelem mógł zeprzeć mnie w schudnięciu, lecz wszystko zależy ode mnie i tego, co mam w głowie. To był moment, w którym zdecydowałam się na współpracę z moją mentorką, co ogromnie cenię. To on, jakby tego było mało, w wieku trzydziestu czterech lat doświadczyłam bankructwa. Straciłam wszystko, co miałam materialnego. Straciliśmy duże pieniądze, ale fakt, że miałam rodzinę, dało mi ogromną siłę do zmiany tej sytuacji. Wykorzystałam całą swoją wiedzę oraz wsparcie mentorki, by odbudować moje życie na nowo. Zmiana, rozwiązanie problemu. Po zrozumieniu tego, że wszystko zależy ode mnie samej, wzięłam życie w swoje ręce i zaczęłam działać. Rozpoczęłam robienie afirmacji i wizualizacji. Wyobrażałam sobie, jak się czuję, gdy posiadam różne atrybuty luksusu. Odwiedzałam miejsca, które były skierowane do bogatych ludzi. Cały czas spoglądałam w swoje wnętrze i odczucia. Doskonaląc się i ciągle zdobywając wiedzę, próbowałam zrozumieć. Życie rodzinne? Jestem również kochającą żoną. Jesteśmy razem od siedmiu lat, a znamy się już osiemnaście. Mamy wspólne pasje, takie jak na przykład żeglarstwo oraz oboje uwielbiamy pracować, podróżować, no i oczywiście rodzina jest dla nas najważniejsza. Transformacja, która dotyczyła mnie samej, także mocno wpłynęła na zmianę mojej relacji z mężem. Teraz rozumiem lepiej mojego męża. Także jestem szczęśliwą mamą dwóch chłopców, Liwiena i Tymoteusza. Liwien ma dwanaście lat, a Tymuś cztery. Wiecie, oni mi przypominają Maszę i Niedźwiedzia. Liwien opiekuje się Tymusiem, a on broi jak Masza. Potem Liwien wszystko naprawia, a Tymuś dzielnie się zastanawia, jakby tu kolejną psotkę wymyśleć. To jest wspaniałe uczucie patrzeć na ich miłość.
Co robię? Na co dzień pasjonuję się szeroko pojętą transformacją oraz tworzę przestrzeń dla kobiet opartą na autentyczności, gdzie metodą małych kroczków dojdziesz do zamierzonego celu. Aby móc pomóc innym skutecznie osiągać swoje cele, stworzyłam kilka projektów. Stworzyłam również aplikację, w której znajdziesz wiele projektów, które będą Cię wspierać w swojej drodze do wymarzonego celu. I co najważniejsze, nie jesteś sama. Należysz do społeczności, która ma takie same cele jak Ty. Poznasz wiele wspaniałych ludzi, którzy wspólnie się wspierają i dzielą swoim doświadczeniem. A robię to wszystko, ponieważ sama wiele lat błądziłam, często, więc już dziś z całego serca zapraszam Cię do mojej przestrzeni, gdzie zaczniesz odkrywać potencjał, który drzemie w Tobie i zrozumiesz, że tak naprawdę wszystko, czego potrzebujesz, jest w Tobie.